Majątek Rogalin upoważnił mieszkańca do uprzątnięcia leżaniny z powalonych dębów na łęgach w Rogalinku. Wyszła z tego niezła afera.
Dokładnie w środę, czyli 15 lutego, w godzinach koło południa, dostaliśmy anonimowe zgłoszenie do nadleśnictwa o nielegalnym pozyskaniu i próbie wywózki drewna z terenów łęgów rogalińskich. Podjechałem tu z kolegą podleśniczym, zastaliśmy trzech panów dokonujących pozyskania drewna z terenów łąk. Część drewna już była załadowana na dwie przyczepy ciągnikowe. No, były to dosyć pokaźnych rozmiarów kawałki dębu, troszkę topoli, troszkę wierzby, no, pozyskiwane właśnie tutaj z terenu łąk. Jeden z panów przedstawił pozwolenie wystawione przez majątek Rogalin na pozyskanie drewna leżaniny z terenów łąk gospodarowanych przez majątek Rogalin.
Trzeba te łęgi pielęgnować. Zatem jeśli leżą obłamane gałęzie, no to muszą być one zbierane, bo w przeciwnym razie my tego nie wykosimy, a jak nie wykosimy, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zarzuci nam brak dbałości, brak należytej kultury rolnej i nie wypłaci dopłat. W związku z tym, kiedy pojawił się u mnie człowiek, który przedstawił się, jak powiadam, jako ubogi, który chciałby zbierać drewno, wydałem mu zgodę na zbiór leżaniny, pouczając, że ma zbierać gałęzie i ewentualnie ucinać takie fragmenty leżących, zwalonych drzew, które przeszkadzają w wykaszaniu.
Sprawa może mieć poważne konsekwencje. Teren łęgów, a co za tym idzie także powalone dęby oraz żyjące w nich owady i grzyby są pod ochroną.
Dęby rogalińskie są przedmiotem ochrony obszaru Natura 2000 w dyrektywie siedliskowej. W związku z tym każdy, nawet martwy element tych dębów jest również przedmiotem ochrony, ponieważ to właśnie w tych martwych elementach drewna rozwija się bardzo bogaty świat owadów, grzybów, które są przedmiotem zainteresowania, właśnie są tym przedmiotem ochrony. No i dlatego w takich miejscach przyjmuje się, że te martwe drewno powinno pozostać do tak zwanego naturalnego rozkładu, czyli nie powinno się ich pozyskiwać.
Sprawa trafiła na policję oraz do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Czy i kto zostanie ukarany, okaże się niebawem.